No i jesteśmy teraz przy odmianie Szampion. Sytuacja, jeżeli chodzi o zawiązanie, może podobna, może ciut gorsza, ale nie jest zła. No jeszcze na pewno w tej odmianie też przydałaby się wielkość troszeczkę, przy czym tu mamy zdecydowanie więcej czasu. Ale oprócz tej wielkości ja myślę, że no powinniśmy tutaj mocno też powalczyć o kolor, bo zależy nam tutaj, żeby tego koloru więcej się pojawiło. I równowaga wegetatywno-generatywna tutaj akurat na tej kwaterze jest wystarczająca, myślę, więc jakichś zabiegów agrotechnicznych specjalnych tutaj dodatkowych chyba nie potrzeba. Natomiast na pewno jeszcze powinniśmy troszeczkę powalczyć, nawet po liściach widać, że chyba troszeczkę azotu by się też przydało tutaj. Więc ja myślę, że jeżeli chodzi o tutaj odżywianie i jednocześnie połączenie koloru i z walką o wielkość, to powinniśmy skupić się na takich nawozach dolistnych jak na przykład krystalony. W naszej ofercie polecamy krystalon pomarańczowy. Wielu sadowników w sytuacji drobniejszego owocu wybiera do tego celu zamiennie krystalon czerwony. Krystalon pomarańczowy ma tylko 6 azotu, a czerwony dwa razy tyle, bo 12. W związku z tym no, jest taka praktyka, że no, używanie tego troszeczkę azotu w opryskach daje jakąś szansę, że odrobinę może jeszcze ten owoc podrośnie, chociaż tak jak mówiłem, no, zasadnicza część to, jeżeli chodzi o azot, powinniśmy to dostarczać przez korzeń. No ale czasami troszeczkę się udaje przy sprzyjających warunkach. Na pewno, jeżeli jest nawadnianie, to też warto tutaj nawadniać, żeby ta wielkość nie stanęła, nie zatrzymała się. Pamiętajmy, że z kolei samo nawadnianie będzie powodować też, że ten owoc będzie rósł, może się nie wybarwiać, bo wegetatywność też powoduje, że owoc rośnie. Nie ma ochoty jakby roślina wchodzić w fazę generatywną, czyli wykształcanie nasion, które wiąże się również z wykolorowaniem owoców. Żeby poprawić to wykolorowanie, właśnie tak jak powiedziałem, dostarczanie już krystalonu, powiedzmy pomarańczowego czy czerwonego, dostarcza zarówno, mówiłem tam o azocie, ale to są niewielkie ilości, natomiast dostarcza fosforu, bo krystalon pomarańczowy i czerwony mają oba gdzieś po 12 fosforu i po 36 potasu. Więc tutaj dostarczamy tych składników, które też mają wpływ na kolor. I na pewno nie można zapomnieć w okresie no, przedzbiorczym, czyli też na powiedzmy 4 i 2 tygodnie przed zbiorem, żeby jednak zrobić takie uderzenie fosforowe większe. W naszej ofercie do tego celu nadaje się krystalon żółty, który ma 13, 40, 13, taki skład, czyli ma 40% fosforu, więc my go polecamy tutaj właśnie w tym okresie do zgromadzenia węglowodanów w skórce owoców, które no, same w sobie nie zadziałają. Do tego, jak wszyscy wiemy, bo chociaż może nie wszyscy, bo tak jak rozmawiając z sadownikami, to spotkałem się już z taką, że ktoś zastosował właśnie jakiś tam nawóz fosforowy, no i stwierdził, że był nieskuteczny, bo owoce się nie wybarwiły. Proszę Państwa, my dostarczamy ten fosfor po to i po to, żeby wyprodukować węglowodany, czyli cukry w skórce. Natomiast dopiero tak naprawdę te różnice temperatur w okresie przedzbiorczym, różnica temperatur dzień-noc powodują, że te węglowodany przechodzą w barwniki, które dają nam ten rumieniec. Także muszą się zbiec te dwa czynniki. Musi być dobre odżywienie węglowodanami, jak i te czynniki pogodowe, które spowodują wytworzenie tego rumieńca. Także no, jeżeli tego nie będzie, jeżeli jesień by była ciepła, bez różnic dzień, noc w temperaturze, to na pewno to wybarwienie, niezależnie jak byśmy się starali, to będzie słabsze. No ale przynajmniej trzeba zrobić to, co możemy, czyli możemy dostarczyć tego fosforu, żeby dostarczyć tych składników, które mogą stać się podstawą do wytworzenia rumieńca. Proszę Państwa, tutaj jeżeli chodzi teraz o walkę o jakość, o zaopatrzenie w wapń, w przypadku tej odmiany myślę, że ze względu na to, że jeszcze powinniśmy no troszeczkę, tutaj też no, te deszcze wypukały na pewno ten azot, więc dajmy jeszcze ze dwa zabiegi na pewno kalcynitem. To nam troszeczkę może nie będzie hamować, no nie powstrzyma, trochę nam zwiększy tą średnicę, a dopiero w końcówce, tak jak powiedziałem, i to co w naszych zaleceniach się pojawia, czyli na te 2 tygodnie, tydzień przed zbiorem przechodzimy już, kiedy będziemy zadowoleni z tej wielkości owocu, przechodzimy na nawóz bezazotowy wapniowy, czyli w naszej ofercie Yaravita Stopit.